Kupiłam właśnie u pana cztery pary rogów takie na ścianę. sześćdziesiąt złotych zapłaciłam i tu ma jeszcze takie drewniane rzeczy. I nie wiem, czy coś nie wezmę. Chyba że się zastanowię, bo pan właśnie poszedł po namiary do siebie. I może sobie obejrzę i coś później kupię. No, ale fajne. O, tu z Gdańska. Bardzo fajnie zrobione. To są stare rzeczy, co nie widać, że to już takie... O. O, jakbyście chcieli, to do pana po różne rzeczy można się zgłaszać, prawda? <laughs> Jak ktoś lubi takie piękne, drewniane rzeczy, to można się zgłaszać. Jeszcze wam tu wrzucę może.
Tak drogo nie ten, nie policzy chyba.
Jak coś, to przywieź, o. Bo z bratem przyjechałam na ryneczek.
Bo mi tam wciskał to.
No to weź, bo ja wezmę, będą na lepsze czasy czekać, ale może nawet tam sobie coś zrobię. Ornecki ryneczek, ale jesteśmy na samym końcu.
Dobra, mi miejsca w samochodzie.
Co? A ty już pokupowałeś wszystko?
Tak chyba.
Mama stała. Musimy po nią iść, wiesz co, tam z powrotem. Tak? Mama stoi przy wędlinach.
Ja wiem, to jej tam
To ja idę do niej. O, to weź mi te rogi, co? I to, i chleb. Weź.
Dodaj te rzeczy wszystkie.
Jedno i drugie, no. Jak coś, to tam w bagażniku weź jakąś torbę, może się coś jeszcze kupi. Mama jeszcze w kolejce. Tam mają dwa pieski do sprzedania, posokowca i labradora. Szyneczki, wędlinki. Raj dla mnie. Widzisz, jeszcze stoisz. Ja już zrobiłam swoje zakupy, a ty jeszcze stoisz.
Ja jeszcze.
No.
Ale już zaraz będę. Mariusza widziałaś? No dobrze, niech będzie ten kawałek.
Tak, poszedł zanieść rzeczy do samochodu.
Co on tam nakupował?
No, rękawiczki, co tam chciał za... O, widzisz, tam przy samochodzie jest.
Aha. No, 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 widzę.
Tam, tam, tam. Zamyka teraz bagażnik. No. Koniec ryneczku, ale która godzina? jedenasta trzydzieści, jedenasta. Wszystko jest, wszystko.
O, zobacz, to jest taka kiełbasa krucha.
Co?
To ja wezmę dwie kiełbaski.
Mhm.
One tak na spróbowanie, tak, taka kupię.
No to weź.
Te dwie wezmę, bo tam jest czosnkowa taka, to nie?
Mhm.
A ty nie, tego nie?
Czemu?
Czosnkowej?
Nie, no to weź czosnkowej.
Też?
Ja unikam czosnku, ale nie tak, że całkiem nie jem. Także weź, jak dobra będzie.
Ja ją brałam.
No. Ja to jak już skończę z moim tym, wiesz, tym, co się teraz dzieje, to będę musiała na takie konkretne jechać zakupy, jak to się mówi, remontowe. O, także będę musiała kupić sobie, no remontowe, drabina, te rzeczy.
Jak remontować? Będziesz remontować? Aha, takie rzeczy chcesz.
No, takie rzeczy. No skrobać też, czy, czy malować. Jak nie będę musiała skrobać, to chociaż pomalować, to tak też będę musiała się wyposażyć w różne rzeczy.
Drabinę ci mogę pożyczyć, później odwieziesz.
Nie, no że to wiesz. A <laughs> czym ja ją zawiozę?
A chcesz, to miej. Ty masz.
<laughs>
To przecież składane są drabiny.
No, w sumie.
Ale wiesz, przy takim wysokim mieszkaniu, jak ja tam będę mieć, no to i tak się przy...
Ja mam drabinę.
I zobaczcie, wskoczy i sobie siedzi. To brata pies, kuzyna. No i co, wyłaź teraz, chodź tutaj. Chodź. Co za ciapciak jeden. <laughs> Zobaczcie, przeszedł na drugie. Nie mogę. Chodź tutaj. Nie, nie możesz tu zostać, jeszcze mi na kapotę się położyłeś. Ty pikusiu, ty mały, no. No przekochany jesteś piesek, ale chodź. Nie możesz tu zostać, chodź. No chodź. No chodź. Chodź. No zobaczymy, zamknę tu. Chyba że po prostu otworzyć oba, oboje drzwi. Patrzcie, patrzcie co robi. O, jak uciekł? Nie widać, nie widać. <laughs> Dobra, zobaczymy tak. Co, zaskoczyłam cię teraz? Chodź tutaj. Nie wolno, chodź. <laughs> Jesteś niemożliwy. Zobaczcie, jaki morda słodka. Słodka morda jestem, tak? No i co? I co teraz? Chodź, dam ci pić, chodź. No chodź. Chodź, dam ci pić. Nie wytrzymam. Patrzcie, patrzcie. Chodź tu, chodź. No chodź. No chodź, tak. Jesteś kochany psiulek, chodź. No, jesteś. Chowaj tego psiulka. Swojego psiukulka, ty. No. Chodź, dam ci wody. Tylko już mi nie właź do samochodu. O, o, o. Szajbek. Szajbek. Nie! <laughs> Chodź tutaj. Nie, wyłaź, wyłaź, chodź tu. No chodź. Jezu, jeszcze ktoś dzwoni. Patrzcie, no. Chodź, nie wolno. Chodź. Co za... Nie wolno. Odejdź. <laughs> Ale drań. Poskarżę się na ciebie do brata. Zobaczysz. Nie ma tak. Szczęśliwe psisko. Szczęśliwe. Całą wioskę obchodzi. Wszystkim tam. Jedzie się samochodem, to nie schodzi z drogi, to trzeba jego minąć. No i co? I co? Dam ci coś, chodź. Znalezisko czerwonych łebków. Tu wy, wyjęłam, ale kurczę, nie pomyślałam, żeby właśnie odpalić telefon i żeby wam nagrać czerwone łebki. Nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie, bo to jest normalnie traumy mam. O, tu jeszcze kureczki, bo to jestem na placyku z kurkami. Kureczek jeszcze pozbieram i tu się jakoś zakręciłam. Wracając z powrotem, zobaczyłam, że jeszcze tu są czerwone łebki. Także je wygrzebię. A już bym je zostawiła. Jakbym poszła tak sobie gdzieś tu. O, cyk. Zakryjemy.
I taki malutki. Fajnie w muchu. O, ten troszkę. Ktoś musiał go... Aha, ktoś go zjadł. Pod czapką samą. Ale to nic. A te są piękne, rasowe. Nie będę was zanudzać dziś grzybami. Zwłaszcza, że jak wchodziłam do lasu, to jakiś pan wyjeżdżał samochodem. Także na pewno to jest już przegrzebane w większości. I pójdę raczej tam koło kamienia. Zobaczę, może jakieś czarne łebki będą. Tu tylko te placyki z kurkami przelecę. Zobaczę. Bo coś czuję, że ten pan chyba kurek po prostu nie zbierał. Tak mi się wydaje. Bo już trochę zebrałam tych kureczek. O, widzicie? Bo tam wcześniej kanie pociął. Widziałam właśnie, że pozabierał kanie. A kurek nie. Także kurek już trochę mam, a dwie pieczarki znalazłam <laughs> w lesie. Pieczareczki, widzicie jakie ładne? I tak sobie go czyszczę i zobaczcie, jeszcze ma takiego malutkiego tutaj pierdółkę. I tak jakby jeszcze trzeci tu chciał rosnąć. Ale będzie pojedzony dzisiaj. To znaczy do suszenia. Ile się da, to do suszenia jeszcze. No i tego oczyszczę. I chyba wam nie pokazywałam, ale zazwyczaj robię tak właśnie, że jak jest większe takie miejsce, to przykrywam z powrotem tym mchem lub trawką, trochę zasłaniam, żeby ta grzybnia tam miała sobie tą wilgoć. No, tam takie było miejsce porządne, duże. To wam nie pokazałam, ale mogłam pokazać. No to tak. Żeby ta demolka nie była bardzo szkodząca dla grzybni. Ach, muszę jeszcze tutaj zabrać parę. Widzicie, ile mam kurek? Tutaj tego muszę uciąć. No i tu pajączek siedzi sobie.
Chciałam wejść, posiedzieć i zrobić taki sobie widoczek, ujęcie, ale zobaczcie, jak się patrzą mróweczki. Widzicie? Widzi mnie. I już chce skoczyć na mnie. Także nie posiedzę sobie na ambonie. Niezbyt przyjemne jest ich gryzienie. Także daruję sobie. No jak ktoś postawił ambonę zaraz przy mrowisku, o tu na dole, to się dziwić, że one będą tu rządzić. <laughs> A jak się patrzą. Widzicie to? Bo nie wiem, czy dobrze widać, jak one się wychylają do mnie. Chyba nie pójdę dziś za las, bo mam tyle kurek do cięcia, że już mi się nie będzie chciało chyba. Pa, mróweczki. <laughs> Nie zrąbię się, chyba nie. No, już mam tyle. Kolejne grzybobranie. I zobaczcie, dziś mam głównie podgrzybki i borowiki. Kilka koźlaczków, ale to nie, nie dużo. I zobaczcie. Jeden grzybulek. Tam idę po kolejnego. Widzicie go? Podgrzybek. Tu widziałam kolejnego. Tu jest akurat koźlaczek. Taki miniaturka koźlaczek, ale też zabiorę. I tu jeszcze jest. Widzicie, jaki ładny? No, niedelikatnie go wziąłem. Ale tutaj, żeby wam pokazać, zaraz je wyzbieram. O, zobaczcie, jak tam rośnie fajnie. Widzicie go? Także pełny będzie koszyk gdzieś i bardzo dobrze. Chociaż nie szkoda wtedy tego łażenia, bo czasem, czasem się nie znajduje. I się idzie, idzie przez las pa, parę minut, dziesięć piętnaście, nic nie ma. Później się trafia na taką polankę i się tnie.
Tak wyglądam tak samo. To jest mój strój grzybowy, także to nie są te same grzyby cały czas. Dlatego siebie nie nagrywam, bo ciągle ta sama czapka, ta sama kurtka, buty. No. I wiecie co, idę z tymi grzybami, bo to jest ciężkie. Przyjdę do domu, to jeszcze zważę, to wam wrzucę. Bo normalnie już mi jedna i druga ręka boli. Cały czas zmieniam i, i mam dość. Zakwasów dostanę, czy jeszcze nie wiem czego tam. Także idę do domu. Jeszcze wrzucę wam ważenie tego koszyka całego, bo sama jestem ciekawa, bo mi się wydaje, że on waży z dziesięć kilo w tym momencie. Z tymi grzybami. Także grzybki i ja. Pa! Już mam praktycznie pełny koszyk. Trochę do czubka jeszcze mogę położyć, ale zobaczcie, jak takie grzyby będę znajdywać, no to jak ja je pomieszczę? Już korzonki też odcinam, żeby mi się do koszyka lepiej mieściło więcej. Dobry korzonek, dobry. Kogo oczyszczę jeszcze. Zobaczcie. <laughs> Takich malutkich mi się nazbierało trochę. Czerwony łepek. Jeden, drugi. Kto zna, kto poznaje. Czekajcie, bo słabe światło. No i, i co? Zaraz będzie koniec po koszyku. Chyba następnym razem wezmę dwa wiaderka, bo ten koszyk to ma tak, że tu mi uciekają mniejsze grzyby, muszę je tak układać śmiesznie. Koźlaczki. I wzięłam rękawiczki tym razem, bo tak mi zaszły ręce, że nie mogę sobie poradzić z doszorowaniem, a muszę paznokcie sobie usiąść zrobić. I nie chcę sobie zapyzić całkiem dłoni. No tam już coś widzę. Przed chwilą już powiedziałam, że idę i koniec i, i zobaczcie. Czerwone łebki, jeszcze podgrzybki i koźlaczki takie piękne, młodziutkie. I zobaczcie, no. Jezu, wystraszyłam się, bo zaczepiłam za krzaczek. Myślałam, że coś mi szarpnęło za koszyk. Dobrze, mniejsza z tym. Patrzcie. No idę i nie wierzę po prostu. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czy mi nie prześwietla. Widzicie je wszystkie? Takiej kępy to dawno nie znalazłam. Jezu, ślicznie to wygląda. I co, będą jeszcze? Normalnie stoją i, i patrzą na mnie, jak koło nich przejść. Jest nierealne. Kurczę, wycięłabym je, ale chcę wam nagrać. Bo tak to bym sobie nożykiem tam głębiej wzięła, żeby wyciąć.
I ten smerfiaczek mały. Chodź na to, do pańci. No zobaczcie, co za cuda. I zobaczcie na mój koszyk. A do domu mam jeszcze z kilometr albo więcej. Także następnym razem wezmę wiaderka. Coś pięknego. Takie czerwone łebki. Przepyszne grzyby, naprawdę. Super są. Wychodzę z lasu i mam taki koszyk pełen grzybków. To te czerwone łebki. One są przepyszne, one są takie chrupiące i zazwyczaj są nierobaczywe. Także bardzo fajnie je zbierać. No to sprawdźmy, ile te cuda ważą. Pięć i pół. Myślałam, że więcej będzie. Ale jak się niesie z tym kilka godzin idzie, czekajcie, jest godzina po trzynastej. No to ja wyszłam jakoś na te grzyby po ósmej. Wszystkie już wyrzuciłaś?
No.
Mhm. To tyle czerwonych. A już nawet paczki porobiłaś, to znaczy kubki.
Tak, tak. Będę brała, które do suszenia, to będę najpierw już brać, a później...
Guźlaczki. Tak, tak. Malutkich niedużo, co nie?
No.
Więcej dużych grzybków było. Ale jest też borowików kubkę nie zrobiłaś. Widzisz, jakie ładne?
No.
To, to.
No, śliczne. Ale tu w tym lasku znalazłaś? Czy tam za polem?
I tu, i tam, mamo, i tu, i tam.
Aha. A.
No, także to ciężko powiedzieć, które gdzie konkretnie.
No, tu borowik, tu borowik. No tak.
Hmm.
No, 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 no.
Do suszenia, jak najwięcej do suszenia na święta, co nie?
Tak. No, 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 no.
Pokaż tamtą.
Gdzie?
Podniesiesz? Zam- dało ci się zamknąć?
Tak, normalnie.
Tak nie, nie wisi ci na grzybach?
Nie, nie, nie. Tak, tak jak pokroiłam, to, to dobrze.
No to mhm.
Tu widzisz, to tutaj już jest taki przyżbaczywiały.
Będzie suszony, bardzo fajnie. Chyba trochę słabe światło masz tu, co? Czy nie?
No mogło być lepsze, ale tutaj tak się nie rozkręci lepsze.
A może lepiej, jak nie będziesz wszystkich widzieć. Teraz przecież są robaki do, dopuszczone do jedzenia, także nie ma co.
Tak, tam się martwić.
A te nie są groźne.
No.
<laughs> One się nie przetwarzają później w jakiegoś tasiemca. Ależ przyjemnie się na to patrzy.
No, mówię, że się napracowałaś, nalatałaś, ale,
Znaczy ja się nachodziłam, a ty się napracujesz przy robocie teraz w czyszczeniu.
ale sukces jest.
Tak, było warto.
Mocą Bożą wstąpił do piekła. Amen. Dobry Boże, pobłogosław, znak naszego zbawienia, krzyż święty.
Pan z wami.
Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj uroczystość odpustową Podwyższenia Krzyża Świętego w naszym kościele, Podwyższenia Krzyża Świętego w Chwalęcinie. Dziękuję bardzo księdzu. Będziemy modlić się także w intencjach Anety, która dzisiaj przeżywa pięćdziesiątą rocznicę swojego chrztu.
Aby wszyscy ludzie zostali zbawieni.
Hej!
O, o.
Cześć. Co tam?
Przywiozłaś swoje dziewczyny?
Tak, a jak? <laughs> Niech mają atrakcję. Teraz zimno będzie, to już wiesz, nie ruszą się nigdzie.
Była okazja dobra.
Sorry, troszeczkę.
Chcesz zdjęcie?
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Sorry, troszeczkę.
Chcesz zdjęcie?
Palucha wsadzimy. Gdzie? Potem wykasujesz tutaj.
Co, wybrałyście coś?
No ja wybrałam sobie jedną, zapłaciłam, ale jeszcze
Mama wzięła, dwie wzięłam.
Ja już poczęstowana zostałam. Dziękuję bardzo.
Ciocia, weź mi śliwkę. No to dziękuję. Śliweczki bardzo dobre.
O, prawda, no.
Kto robił?
E, siostry Katarzynki.
A.
Kurde, no takie piękne, że ja naprawdę nie wiem.
O, tu proszę wziąć i wybrać. To są dziesiątki.
Obrazki.
Sobie wybrać.
Ty wzięłaś dwie. Tak. No, to już starczy.
Mhm. To są robione przez siostry.
Słabe światło.
To sam jedno, to jest dla tej cioci.
Jakie wzięłaś?
Danusia, zobacz, jakie wzięłam.
Śliczne. No mama też tą z drewnianym wzięła.
Śliczne, nie?
No.
Wszystko dobre, wszystko smaczne.
Zaraz coś wybiorę i coś wezmę, parę rzeczy. Pogoda nie dopisała.
No nie. Ale po raz pierwszy w Chwalęcinie, tak.
Tak?
Mhm.
Ja lat, lata temu byłam ostatni raz, to właśnie... O, to ja poproszę y, dwa te uważanki. Nie wiem, po ile ich na, na sznureczku?
Po dziesięć.
No, dwa poproszę. A co to jest?
Żele.
To są takie żele tak do picia.
Smakowe.
Smakowe.
To cztery, posmakujemy, co to, co to będzie.
No dzieci za tą trzeba bawić.
Jakie tutaj te lizaczki. To są twarde, czy te cukrowe miękkie? Znaczy cukrowe.
Cukrowe, ale też twarde.
Mhm. Fajne. No to wezmę różowego kotka. O, moment. Czarnego. O, to jest fajne.
Nowiusie buty, tyle zmarnowanej będę. Nowiusie buty, kogucika. Nie wiedziałeś na Mówiłem, że kogucika nie będzie.
O, i niebieską. I niebieską lamę.
Masz te.
Cześć, kolego sympatyczny, cześć przyjacielu, witam cię.
A, a gumofilce jakbyś
Może i
Nowiusie
wziął, to byś
trzy
buty.
spokojnie
wrzucę.
Trzeba było tam w środku gdzieś.
przeszedł.
Trzy, tak.
No nie masz moich kogutków. No nie masz kogucika, no ludzie, ja tak myślałem, że kogucika sobie kupię.
I może z pięć tych lizaczków. O, tych lizaczków z pięć jeszcze pani wrzuci. Pięć? Sześć. Sześć poproszę.
Ech, cześć, musi być do, do pary.
Do pary musi być?
Tak, proszę pani, to musi być do pary.
A z tych, tych pani mi z każdego smaku wzięła, tak?
Teraz tutaj dwanaście. I jeszcze nie, jeszcze teraz.
Aha. To w sumie mogę sama wybrać, tak?
Nie ma
Już można.
Z tą parasolką się nie mogę dogadać.
kogucika, to ja, no to serduszka są.
Raz, dwa, y, taki, trzy.
Na mojej wiedźmy dam tak.
O, zielony. Będziemy robić degustację. <laughs> Ile smaków? Cztery znalazłam. Cztery są, tak? Smaczki?
A nie wiem nawet.
Aha.
Taki kolor, jak kolor to inny smak.
No to, to niech będzie cztery.
To tutaj wrzucić, czy nie, może do woreczka włożyć.
Malinowe, tutti frutti, cytrynowe.
Może do woreczka, tylko czy mi teraz pieniędzy wystarczy? Pani mi powie, jak coś, to po rodzinie pozbieram.
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. Dobrze, to już patrzę. Nażebrałam, znaczy mama nas skrobała, <laughs> także proszę liczyć. Ale byli chętni wszyscy, żeby dawać, ale no.
Aha, ja nie liczę, to już jak policzyła pani to.
Proszę jeszcze raz przeliczyć. Wiadomo, tam jakoś tak mama liczyła, może gdzieś, bo tam powinno być pięćdziesiąt, tak?
Tak, tu pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, tak. Mhm.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ciepła.
Czemu nie usiadłaś? Masz, blokujesz nawet innym wejść siąść.
Nie, dobrze.
To siadaj. Czyja to laska twoja? Siadaj, siadaj.
No właśnie.
Siadaj.
Na, na was z góry popatrzę.
Na nasze łysiny.
Prywatna impreza po kościele, tak? <laughs>
To jest odpust chyba, nie?
Po
A.
Alina, to Tereska i
odpuście, tak. Nowy Dwór się zbiera zawsze.
Pielęgrzy...
Barbara rozmawialiśmy o was dzisiaj w
Hmm?
Pielgrzymi tutaj.
domu.
Pielgrzymi. Szliście w pielgrzymce?
Tak.
U mnie.
Ojej.
A teraz siedzimy, chodzicie.
Od samochodu do kościoła.
Kto piekł bułeczki? Kto robił?
No my, my planowaliśmy, tak, że pojedziemy.
Mówię, mama, mama nie,
Hela? Co?
Mm.
To są wszystkie moje sąsiadki z
nigdy nie omijała burnosu.
No ja się domyślam.
Chwalęcina jeszcze.
Mama nie omijała
Po kolei.
No tak, bo to ja mówię Nowy Dwór, a to jeszcze z Chwalęcina.
Tam pamiętam zawsze w kuchni blacha ciasta była.
<laughs> No.
To to pamiętam.
No to wiesz, nie zawsze.
No ale prawie, ja tam pamiętam jabłuszka.
A ja pamiętam jabłka tam u was gdzieś. I to je, musisz jechać, tak?
Co to za winko? Sama robiłaś, czy jak?
Nie, to mojej, to mojej koleżanki, tak.
A, to pani robiła?
Tak, to butelka jest zastępcza, ale wino.
Wiś, wiśnióweczka?
No i czerwona porzeczka.
To jest, słuchaj, to jest moja koleżanka z dzieciństwa.
Czerwona porzeczka. Pokażę wam, co kupiłam, chociaż jak kupowałam, to widzieliście. Co ja tu rozrabiam? O, takie nasze skarby. Kurczę, to ta kobieta mi więcej tego wrzuciła. Ja poprosiłam dwa te obwarzanki, ona mi cztery wrzuciła. Patrzcie, raz, dwa, trzy, a jeden zostawiłam tam. Byliśmy w gościach i dałam mamie, mama tam dała w gościach, no, że tak <laughs> się wyrażę. Ale kurczę, ja poprosiłam dwa, a ta pani mi dała aż cztery. Super. Bardzo fajni ludzie. Aj, tu mi się wysypał. Nie wiem, jak ja to pokazuję, bo patrzę na to, a O, takie lizaczki. Fajne. Odpustowe smaki. Bardzo fajnie. Ten będzie już mój. A tu się z czasem podaje, bo przecież ja z mamą sama tego nie zjem. O, <laughs> lamę niebieską kupiłam. Przeurocza. To to nawet nie wiem, co to jest. Z jakichś tych Pikaczów chyba. Albo i nie. I różowy kotek. No, tego jestem ciekawa. W ogóle nie pamiętam, co to było. Także takie skarby. A tu jeszcze wracając, bo jest w sumie po dwudziestej wróciliśmy do domu. I lodzika w Żabce kupiłam. Tak, jakoś mam ochotę. No, to z tą lamą się pożegnamy. Uwielbiam niebieski kolor. Może dlatego tak mi się podoba.